trzeciego września w Łęknicy odbyły się dożynki powiatowe. Święto plonów zorganizowano równolegle z Łęknickim Jarmarkiem Historycznym.
Przekazujemy ten chleb wypieczony z tegorocznych zbiorów naszym władzom.
Staroście powiatu żarskiego panu Markowi Cieślakowi oraz burmistrzowi Łęknicy panu Janowi Bieniaszowi.
Witam Państwa serdecznie. Chciałbym serdecznie przywitać gospodarza dożynek powiatowych, pana starostę Marka Cieślaka.
Witam. Cóż mi pozostaje przywitać gospodarza na Łęknicy, czyli pana burmistrza. Witam.
Spośród licznych atrakcji największym powodzeniem cieszył się szlak wymarłych zawodów, wróżby, walki rycerskie oraz pokazy karateków.
Wykonują tak zwane kata synchroniczne. W tych technikach, w tych ruchach zapisane są ciosy, bloki, uderzenia, przejścia, kopnięcia, podcięcia.
Do Parku Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Łęknicy.
Moje stanowisko na tym jarmarku, e, kolczyki, trochę z koralików, trochę z modeliny, trochę tego, co tam potrafię sama zrobić. Zamówione z półfabrykantów, sama farbuję, sama to składam. Mam trochę sprzętów do tego i jakoś to wszystko wychodzi. Poza tym witraże, które robię już od prawie pięciu lat. Yy, Szkło sprowadzam albo z Berlina, albo z Poznania, bo nie ma nigdzie bliżej. Sprzęt mam cały kompletny w domu, też do robienia, sprowadzony też z Berlina, przywieziony, kupiony tam. Wszystko to sama wykonuję własnoręcznie. Szkło jest kupione od razu pofarbowane, yy, więc ja je tylko wycinam, szlifuję yy, i lutuję, sklejam to wszystko w całość. Lutuje się to cyną, można cynę pofarbować na złoto, na czarno. Kilka tych rzeczy tutaj, które mam, jest pofarbowanych i wszystko to jakoś tak się prezentuje.
P K O Bank Polski jest na dożynkach powiatowych w Łęknicy. Uczestnictwo naszego banku w takich imprezach jest już tradycją, bo jesteśmy tutaj po raz drugi. Chcemy być bliżej mieszkańców zarówno naszego miasta, jak i powiatu, stąd nasza obecność w takim miejscu. Jesteśmy tutaj z ofertą dla klientów indywidualnych, dla klientów instytucjonalnych oraz z ofertą kredytów mieszkaniowych.
Proszę Państwa, proszę o brawa. Margaretki z Przewozu zakończyły swój występ podczas dożynek powiatowych w Łęknicy.
Zebrani bawili się przy muzyce ludowej w wykonaniu zespołów gminnych. Gwiazdą wieczoru był zespół Ęzibaba, który zagrzewał publiczność do zabawy w rytmie folk.
Chodzą krówki po łące, no i trawkę żrą, ale potem na pewno oddadzą nam ją. To się zbiera na kubkę, na kubkę u drzwi. Na tym rośnie cebula, którą jemy my. Olari, olaria, olaria. Olari, olaria, olaria. Hej! Olari, olaria, olaria. Olari, olaria, raz, dwa, trzy.
W trakcie dożynek rozstrzygnięto powiatowy konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy. Tym najpiękniejszym okazało się dzieło z Grabika. Wieniec stanowił replikę katedry. Drugie miejsce zajął wieniec z Dobrochowa, a trzecie wieniec z Mirostowic Górnych.
Zespół Karolinki powstał w lutym i tak pracowałyśmy w świetlicy, w szkole, w gimnazjum i po prostu zaproponowałam dziewczynom, czy robimy wieniec dożynkowy. Dziewczyny wyraziły zgodę, ale po prostu tego nie umiały zrobić, więc liczyły wszystko na moją, na moją, moją pomysłowość i moją siłę. W tym czasie rozmawiałam z koleżanki mężem, który był kiedyś dawniej w naszych kole, też współpracował pięć sześć lat temu, gdzie tworzył też wianki razem z nami. Nasze koło się reaktywowało i pan Ryszard Fijałek wspólnie ze mną podjął taką decyzję, że zrobimy bazylikę w Licheniu. Ale doszliśmy do wniosku, że ta bazylika będzie dosyć trudna z tego względu, że nie będziemy mieli możliwości wykonywania różnych zdjęć i dokładnością. Więc wspólnie zadecydowaliśmy, że zrobimy katedrę. I tak pomysł się utarł. Było troszeczkę takich niektórych spraw, że dziewczyny się bały, czy damy radę, czy nie damy rady, ale jakoś pomaleńku wszystko to krok po kroku szło. Więc pierwszym naszym etapem było wyjechanie do Żar, zrobienie zdjęć wkoło katedry ze wszystkich stron I tak pomaleńku, krok po kroku, katedra zaczynała mieć jakiś obraz w kole naszych gospodyń.
Jak długo trwało przygotowanie całości?
No, pomysł już był w czerwcu. Katedrę wykonywaliśmy od połowy lipca do dożynek. Pierwsze były zbieranie zbóż, czyszczenie tych zbóż, później konstrukcje. Konstrukcję właśnie wykonał pan Ryszard Fijałek. Do tej konstrukcji dziewczyny z zapałem się wzięły do pracy, choć wiele rzeczy nie umiały, ale krok po kroku zostały do tego przygotowane i umiały sobie z tym poradzić. Nadzór był z naszych stron, czyli nas dwie osoby i pomaleńku widać było efekty. To mamy na zdjęciach, krok po kroku jest praca, jak żeśmy wykonywali, pomaleńku, po troszkę. No i muszę powiedzieć, że nasza katedra była katedrą, no cudem w naszych oczach.
Twórcy wieńców wygrali nagrody pieniężne. Za pierwsze miejsce tysiąc złotych, drugie siedemset i za trzecie pięćset złotych. Przyznano również dziesięć wyróżnień po sto złotych. Po zakończeniu występów zespołów rozpoczęła się dyskoteka na ludowo, która trwała do późnej nocy.